Witaj w podcaście Biznes na Autopilocie, podcaście dla przedsiębiorców chcących zbudować i zautomatyzować swój biznes online. Marcela Masina i Tomasz Moskalski podzielą się z Tobą konkretną wskazówką i dadzą Ci kopa do działania. Zapraszamy!
Witam serdecznie, z tej strony Tomek i Marcela z ClientPage. Witamy w podcaście Biznes na Autopilocie.
W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak możesz powiększyć swoją bazę e-mail i jednocześnie wykorzystać swoją wiedzę do budowania ekspertyzy i docierania do nowych osób z Twojej grupy docelowej. To wszystko w tym odcinku. Będziemy rozmawiać dzisiaj właśnie o lead magnecie.
Tak jest, także zaczynajmy.
Powiem Wam, że lead magnet to jest taki bezpłatny prezent, który Ty oferujesz osobom z Twojej grupy docelowej w zamian za ich dane kontaktowe i możliwość kontaktu z nimi. Po prostu opakowywujesz urywek swojej wiedzy, bezpłatny produkt, który następnie oferujesz osobom, które są zainteresowane Twoją tematyką, w zamian właśnie za ich adres e-mail, aby budować swoją bazę kontaktów e-mail.
Musimy dodać tutaj, że właśnie kontaktowanie się przez e-mail po latach nawet wciąż jest jedną z lepszych form komunikacji z tym klientem, ponieważ są boty na Facebooku, jednak nie znamy algorytmów tego Facebooka, co się stanie za miesiąc, co się stanie za dwa miesiące, a tutaj jednak ta lista jest u nas. Możemy ją sobie pobrać, jak nie będzie internetu, to ona będzie u nas nawet na dysku, później ją wgrać i zawsze będziemy mogli ją mieć przy sobie.
Tak, dokładnie. Mamy właśnie kontakt do tych osób z naszej grupy docelowej, możemy do, z nimi się kontaktować, mamy zawsze możliwość sprzedania im czegoś, a w ogóle poprzez ten lead magnet możemy im pokazać naszą ekspertyzę i pomóc im, zanim w ogóle wyjdziemy do nich po prostu z naszą ofertą. Nawet sam Frank Kern mówi, pomóż ludziom, zanim im sprzedasz.
No właśnie.
Czyli właśnie poprzez ten lead magnet pokaż swoją ekspertyzę, swoją wiedzę, doświadczenie. Po prostu zademonstruj ludziom, że możesz im pomóc i dopiero później powiedz o dalszych możliwościach współpracy. W ten sposób nie będziesz gonił klientów. Oni przyjdą sami do ciebie, bo ty będziesz miał rozwiązanie, którego oni szukają.
I teraz tak naprawdę jeszcze może powiedz, po co ten lead magnet jest?
Lead magnet jest po to, abyś mógł zbierać dane kontaktowe osób, którym twój biznes może realnie pomóc, które wiesz, że od ciebie kupią, gdy ty wyjdziesz do nich z dopasowanym do ich potrzeb rozwiązaniem.
Tak, i w tym momencie możemy też powiedzieć, że dla ludzi, którzy nas nie znają, to może być ocieplenie tej zimnej osoby, która pierwszy raz wchodzi na naszą stronę i patrzy, ale fajnie, on daje nam kawałek swojej ekspertyzy. My go pobieramy i poznajemy go.
Mhm.
Później może po-, połączyć to z serią maili, będziemy jeszcze o tym mówić, ale ten bezpłatny lead magnet może ocieplić nam tą osobę i po prostu zebrać naszego kolejnego fana.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak jak mówisz. Powiedzmy teraz, Tomek, co może być takim lead magnetem?
I ja teraz powiem, w zależności od branży tak naprawdę lead magnetem może być wszystko. Zacznijmy nawet od przykładów. Może być to e-book, może być to checklista, może być to infografika, może być to kawałek jakiegoś prywatnego podcastu, Może być to kawałek kursu, który stworzyłaś. Może być to pierwszy rozdział książki. Zobaczcie. Jestem przekonany, że na pewno macie jakiś swój lead magnet w swojej firmie już, bo na przykład dam przykład naszej firmy Huggies Records, gdzie zajmujemy się muzyką. Nie mam lead magnetu książki, nie mam infografiki, ale mam jako lead magnet trzy darmowe podkłady muzyczne, które artyści mogą wykorzystać. I oni po prostu pobierają ten lead magnet, ja im wysyłam te trzy podkłady i oni mogą po prostu do tego nagrać na przykład muzykę. Także w zależności od branży, może jesteś prawnikiem, może masz jakieś już przygotowane masy różnych szablonów, które mógłbyś dać na przykład jako lead magnet.
Tak, dokładnie. Mądre jest to, co właśnie powiedziałeś odnośnie tego, że w twoim biznesie, w twoim biznesie już może być taki gotowy lead magnet, że ty naprawdę nie musisz poświęcać następnych kilku dni, żeby myśleć, co dać swojej grupie docelowej.
Mm.
Może ty to po prostu masz, tak jak masz napisaną książkę i weźmiesz po prostu pierwszy rozdział tej książki i dasz go za darmo do przeczytania.
Tak, dokładnie, bo moim zdaniem też ludzie zbyt dużo myślą o tym lead magnecie. To ma być przystawka tak naprawdę, to musi być, jak ktoś poznaje ten twój biznes. Nie możesz dać zbyt obszernego lead magnetu, bo po prostu ktoś się zamknie w domu i dałeś e-book stu stron i on naprawdę wróci do ciebie dopiero za sto dni, jak na przykład przeczyta ten e-book. Także to musi być coś małego, coś, co od razu ktoś będzie mógł przystosować u siebie.
Dokładnie, czyli lead magnet musi być jednocześnie dla ciebie prosty do stworzenia, szybki do stworzenia. Ty masz na niego poświęcić kilka godzin max, a nie tygodni. Musisz pamiętać, że to jest urywek twojej ekspertyzy, twojej wiedzy, a nie wszystko, co masz do zaoferowania. Bo dla osób, które pobierają ten lead magnet, on też ma być po prostu przystępny, lekkostrawny, szybki do przeczytania, szybki do wdrożenia. Nie chcemy nikogo zawalić informacjami czy trudnymi technikami. Tak, nie chcemy go zniechęcić, chcemy mu pomóc szybko i przyjemnie.
Tak jest. I teraz może powiedzmy o jakichś prostych metodach, jak opakować nasz ten lead magnet i wprowadzić później do działania.
Czyli zacznijmy od tego, że może masz już w swoim biznesie taki lead magnet, może masz produkt, który na przykład się tak świetnie nie sprzedaje, a wymaga kilku obróbek, żeby dawać go po prostu za darmo w zamian za adres e-mail. A jeżeli chcesz stworzyć od nowa, od zera po prostu twój lead magnet, to możemy ci polecić na przykład pro-, program Canva, w którym bezpłatnie stworzysz nową infografikę, stworzysz po prostu pięknie wyglądający e-book. Możesz również nagrać na przykład podcast, tak jak my to teraz nagrywamy, i oferować komuś taką pigułkę wiedzy bezpłatnie w zamian za sam adres e-mail.
Tak, a może nie chcesz na przykład w ogóle czasu poświęcić i masz jakiś, jakąś checklistę, którą dajesz swoim klientom, po prostu wyślesz to do grafika, on ci to oprawi w ładną graficznie checklistę i będziesz mógł to dawać jako bardzo wartościowy lead magnet do twoich klientów.
Albo zrobisz to w Canvie, jednocześnie przygotujesz sobie materiały promocyjne na twój lead magnet, wszystko właśnie w jednym bezpłatnym programie.
Tak jest. I teraz możemy powiedzieć, gdzie ten nasz lead magnet możemy promować może.
Więc promować możemy lead magnet wszędzie, tak? Możemy go promować na swoich fanpage'ach, na swoich grupach. Możemy z tym lead magnetem iść do innych grup i tam wspomnieć, że mamy taki bezpłatny produkt, on ci pomoże w tym i w tym. I po prostu wszędzie, gdzie są ludzie, gdzie jest nasza grupa docelowa, tam mówić o tym naszym lead magnecie.
I ja myślę, że też można dodać, że lead magnet jest świetną rzeczą, kiedy chcemy inwestować w ruch płatny. Czyli na przykład dajemy ten nasz lead magnet jako reklamę na Facebooku. Wtedy automatycznie ta reklama ma o wiele lepszą klikalność niż produkt, który byśmy chcieli od razu sprzedać ludziom.
Mhm, tak, dokładnie. Robimy reklamę, w której piszemy o korzyściach z pobrania, mówimy kliknij tutaj, aby pobrać, przechodzimy na nasz landing page, czyli właśnie stronę z możliwością zapisu, potem bezpłatny lead magnet. Tam osoba sobie wypełnia formularz, podaje imię, adres e-mail, może również numer telefonu, jeżeli ci na nim zależy i wtedy po prostu mamy do niej kontakt, nasza reklama działa skutecznie, jest dobra konwersja.
Ale nie musi być to właśnie też płatna reklama. Możesz do wszystkich twoich znajomych na Facebooku, którzy mogą być zainteresowani danym tematem, po prostu wysłać prywatną wiadomość też.
Jest to również możliwość, tylko pamiętajmy, że nasz lead magnet ma pomóc naszej grupie docelowej i rozwiązywać program, problem naszej grupy docelowej. Dlatego skupmy się też na promocji nie do wszystkich znajomych, jakich mam na Facebooku, tylko dla tych, którzy są zainteresowani tą tematyką. Na przykład jeżeli chcemy nauczyć kogoś angielskiego, tak, mamy szkołę językową, to nie będziemy wysyłać do ludzi, którzy w ogóle nie chcą się nauczyć języka angielskiego, czy na przykład są na bardzo wysokim poziomie, no nie będziemy im wysyłać lead magnetu z odmianą to be na przykład.
Dokładnie. I wspomniałaś właśnie, że będziemy ludzi prowadzić na landing page. Także może powiedzmy, co osoba potrzebuje, aby ten nasz lead magnet zaczął działać. Także po pierwsze, osoba potrzebuje strony lądowania, gdzie powiesz o korzyściach tego twojego lead magnetu, czyli napiszesz bezpłatny rozdział e-booka, dasz trzy korzyści, które ktoś ma, żeby też ktoś chciał pobrać tego, bo ktoś musi wiedzieć, co tak naprawdę pobiera od ciebie.
I dlaczego warto w ogóle zainwestować swój czas i pobrać ten twój bezpłatny prezent?
Tak jest. Później będziesz miał guzik pobierz bezpłatny na przykład e-book.
Bądź od razu formularz.
Bądź od razu formularz. I w tym momencie musimy podłączyć tą naszą stronę internetową z jakimś autoresponderem, czyli z jakąś platformą do e-mail marketingu. W tym momencie my na przykład często polecamy MailerLite i jak to działa? Ktoś od razu jak wejdzie na stronę, wypełni ten formularz, poda imię i nazwisko, da odbieram bezpłatny e-book na przykład, to w tym momencie od razu dochodzi do niego e-mail i to się dzieje wszystko automatycznie, także nie musisz manualnie wysyłać tych e-maili i po prostu osoba otrzymuje to e-mailowo, ty masz jego e-mail, a on otrzymuje ten prezent.
Dokładnie, tutaj zależy nam na dużej szybkości i jak największej automatyzacji, dlatego ustawiamy wcześniej naszym programie do wysyłki maili ustawiamy taką, ustawiamy autoresponder, w którym gdy osoba dołącza do grupy subskrybentów na przykład zapisanych na bezpłatny prezent, oni od razu dostają wiadomość: hej, odbierz swój bezpłatny prezent. I to musi dziać się automatycznie, żeby osoba po podaniu swojego e-maila, po wypełnieniu formularzu od razu w przeciągu dziesięciu minut max otrzymała właśnie ten bezpłatny prezent.
I ja myślę, że bardzo istotną rzeczą, żeby nie spotkać się z brakiem komunikacji z naszymi odbiorcami, to nasz lead magnet musi mieć jakiś cel. I co mam na myśli? Jeśli na przykład zapraszamy kogoś do darmowego e-booka i wtedy naszym, i naszym celem jest sprzedaż jakiegoś kursu, to w tym momencie musimy prowadzić tylko i wyłącznie komunikację, która jest związana z naszym celem. Dam przykład błędnej komunikacji. Dajemy lead magnet z jakimś tam poradnikiem, na przykład o psach, a w mailach komunikujemy się z osobą o kotach. I w tym momencie to jest wykluczenie i osoba już zobaczy tą błędną komunikację, że on zapisał się po darmowy lead magnet o psach, chce się uczyć o psach, a my mu dajemy informację o kotach. I w tym momencie on od razu już będzie czuł niechęć do naszej listy mailingowej, a może wręcz się wypisze. Dlatego jeśli dajemy lead magnet na dany temat, także trzymajmy się tego tematu.
Dokładnie tak jak mówisz, tutaj jeszcze jest ważne do dodania, żeby nasz lead magnet, nasz ten pierwszy bezpłatny prezent odpowiadał naszemu celowi końcowemu, czyli jeżeli zależy nam na sprzedaniu na przykład kursu, który jest na temat A, no to my musimy tak ustawić nasz lead magnet, aby on przygotował naszych odbiorców do takiej chęci zgłębienia tematu, z chęci zgłębienia wiedzy i osiągnięcia sukcesu, który jest możliwy tylko, gdy dołączą do naszego kursu, który chcemy im sprzedać jako ostateczny produkt w naszej drabinie produktów. Czyli to, co sprzedajesz na końcu, musi być równe temu, co oferujesz na początku. W tym kontekście, że osoba, która odbiera lead magnet, ona ma się przygotować do zakupu właśnie twojego ostatecznego produktu, który będzie po prostu już płatną, płatnym um, produktem.
Dokładnie, ale na przykład ktoś może powiedzieć: Tomek, Marcela, ale ja mam na przykład dużo różnych nisz w moim biznesie. I w tym momencie to jest świetna rzecz, żeby naszymi lead magnetami kontrolować te różne nisze, bo ty nie musisz mieć tylko jednego lead magnetu, ty możesz mieć ich trzy, cztery dla każdej różnej niszy. Na przykład dam przykład. Mamy u siebie w biznesie muzycznym, mamy dwie całkiem różne nisze. Artyści i producenci. I oferujemy dla nich całkiem różne produkty. I wtedy tym lead magnetem o wiele łatwiej mogę dotrzeć do danych nisz i zebrać ich w dwie różne grupy na, w naszym programie do e-mail marketingu i komunikować się bardzo spersonalizowaną komunikacją, całkiem inną do artystów i całkiem inną do producentów.
Tak, dokładnie. Te dwie różne grupy odbiorców mają też dwie, dwie różne aspiracje, pragnienia. Artyści chcą wydawać dobrą muzykę, a producenci chcą tworzyć dobrą muzykę. Dla dwóch grup musisz mieć osobny produkt końcowy, czyli tak jak mówiłam wcześniej, twój ostateczny cel musi być równy temu twojemu lead magnetowi, czyli na przykład dla artystów, tak jak mówiłeś, Tomek, oferujemy trzy bezpłatne podkłady muzyczne, a natomiast dla producentów, którym oferujemy ostatecznie kurs produkcji muzyki, im jako bezpłatny prezent dajemy trzy lekcje bezpłatne właśnie z tego naszego kursu.
Mhm, bądź darmowe brzmienia, dzięki którym mogą produkować. Dla nich mamy dwa lead magnety w tym momencie.
Dokładnie.
Okej, także teraz przebrnęliśmy już przez takie podstawy, które musisz wiedzieć przed wydaniem twojego pierwszego lead magnetu.
Dokładnie. Więc zacznijmy od tego, co musisz teraz zrobić. To przejrzeć swoje produkty, czy masz coś, co możesz oferować bezpłatnie już teraz i dzięki temu powiększać swoją grupę odbiorców, a jeżeli nie, no to pomyśl, co jest przydatne, co realnie może pomóc twojej grupie docelowej, osobom zainteresowanym twoim tematem i opakuj to w krótki właśnie poradnik, checklistę. Możesz użyć do tego Canvy, aby to wyglądało również ładnie graficznie. Następnie będziesz potrzebował strony, na której osadzisz formularz, który osoba uzupełnia, następnie dostaje maila do pobrania właśnie tego twojego bezpłatnego prezentu i ty w ten sposób budujesz bazę, zdobywasz nowe kontakty twojej grupy docelowej, do której zawsze się możesz odezwać, wyjść z nową ofertą, zaproponować współpracę. Do tego służy również twój lead magnet. Po prostu wyjdź z tym lead magnetem do ludzi, daj się poznać, pomóż ludziom, a twój biznes będzie rósł.
Tak jest, świetne podsumowanie i ja myślę, że teraz po prostu możemy zaprosić do naszych słuchaczy do pobrania naszego lead magnetu, w którym też mówimy o lead magnecie, żeby zobaczyli tak naprawdę, jak to funkcjonuje od początku do końca i zobaczyli tą naszą drogę, którą zbudowaliśmy.
Tak, a jednocześnie, żeby zobaczyli, jak mogą stworzyć swoją, swoją stronę, na której będą mówili o lead magnecie, co na tej stronie ma być, jak ma wyglądać taka automatyzacja w programie do e-mail marketingu, aby osoba rzeczywiście dostała tą wiadomość z pobraniem tego bezpłatnego prezentu. Także to wszystko w naszym lead magnecie, do którego gorąco zachęcamy.
I to dzisiaj na wszystko, kochani. Bardzo dziękuję, że byliście z nami do końca i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Cześć!
Cześć!